Siemano!
Cześć!
Cześć! To jest Julka, jestem Gumiś, ten kanał to Potęga Wokalu. Moi drodzy, lecimy z Voice'em dalej. Wokalu. Dzisiaj wpadłem na taki pomysł, że będziemy oceniać punktowo i zobaczymy na końcu, kto naszym zdaniem wygrywa. Oczywiście to na dwa odcinki rozłożymy, czterech dzisiaj, pięciu. Następnym razem zapraszam was do odsłuchania mojego cover, coveru, coveru. Mój jest ten kawałek podłogi w wersji metalowej. Tutaj, gdzieś w karcie u góry. A my lecimy z pierwszym przesłuchaniem w ciemno.
Znowu rano patrzę w lustro, jak mogłam uwierzyć im, że
Oh my god. Um...
Że...
Ale fajne te doły, takie głębokie.
Fajne, no.
I było słychać, że ona tam jeszcze jakiś lekki zapas na tych dołach ma, że to nie jest jeszcze koniec.
Tak, fajnie, fajnie.
Na przekór im czule o sobie móc mówić od dziś.
Tu słychać, że ona jeszcze nad tymi falsetami nie ma takiej stuprocentowej kontroli. Że one jeszcze nie są tak całkiem skontrolowane, że trochę niektóre rzeczy...
Chciała, chciała dobrze, może jak próbowała wyszło, ale tutaj tak średnio było, tak bez kontroli właśnie, nie?
Tak.
Ale tak w ogóle to jest Natalia Stępnik.
Tak.
Także Natalię wpisujemy jako pierwszy.
Tak, no i ogólnie y, może to stres zrobił, aczkolwiek cała reszta była spoko, tego stresu nie było słychać, a na tych falsetach po prostu było słychać brak kontroli.
Tak, możesz dalej puszczać.
Mieć swoje zdanie zawsze, nawet gdy dla nich niewygodne jest, a
Charakter jest, podoba mi się.
Ale ma fajne frazowanie.
nie tracę.
Ja mam trochę wrażenie, że to nie jest dziewczyna, która śpiewa jakoś profesjonalnie bądź coś robi na co dzień bardzo z muzyką, tylko raczej to jest takie podstawowe śpiewanie. Tam nie ma żadnych...
Że ona ma dużo fajnych pomysłów, ale jeszcze wykonanie trochę kuleje, ale to nie zmienia faktu, że ma ogromny potencjał i może kiedyś profesjonalnie to robić, mi się wydaje. Za parę lat może y, będzie to...
Ogólnie dziewczyna jest chyba młodziutka, bo na taką wygląda też tak trochę śpiewa jeszcze jak taka jakaś nastolatka.
Mm.
I no, słychać po prostu, że to jest jeszcze takie podstawowe śpiewanie, że ona nie ma tej techniki i że jeszcze nie ma tego szlifu muzycznego, że jeszcze trochę prac przed nią.
Trochę jest taki out of control ten głos, ale mówię, pomysły super, yy, też jakby wie jak to robić, ale jeszcze nie do końca zawsze jej wychodzi.
Kocham mieć swoje zdanie zawsze, nawet gdy dla nich Wygodne jest.
No jest to ciekawe. Tak.
No, podoba mi się ten, ten gdzie robi zdanie.
A mi właśnie nie.
A mi się podoba, bo że próbuje w taki sposób. O tak.
Tak, w sensie to jest spoko, że próbuję, aczkolwiek uważam, że y, robiąc to jest jeszcze za wcześnie, żeby pokazywać to na, jaką, na taką skalę. W sensie, wiecie, każdy muzyk y, dokonuje przy każdej piosence, przy każdym jednym słowie wyboru, jak to zaśpiewa i są, tak jak ostatnio, są wybory dobre i są wybory chujowe, <laughs> ale tutaj nie chodzi o to, czy to jest dobry wybór, czy chujowy, tylko wydaje mi się po prostu, że to jest jeszcze za wcześnie na taki wybór. Akurat jak ona to zrobiła, że mogła to zrobić inaczej i brzmiałoby to lepiej, bardziej powiedzmy, że idealnie, niż to, co zrobiła teraz.
Mm.
Fajnie, że próbuje, aczkolwiek wydaje mi się, że do takiego występu w telewizji tam nie przychodzimy próbować, jak śpiewamy, tylko raczej idziemy pokazać to, co już umiemy.
W zasadzie tak, ale też mówię, fajnie, bo ja bym, ja bym się obrócił, nie?
No i ogólnie też. I ogólnie fajne riffy ta dziewczyna robi. Nie wszystkie są udane, ale ogólnie jak już jej te riffy wychodzą, to są całkiem spoko.
Mm. Też tak uważam. Ile dajesz punktów?
A na ile dajemy? <laughs>
Na dziesięć.
Sześć i pół.
sześć i pół.
Sześć i pół.
sześć i pół. Ja dam sześć.
Ja dam sześć i pół.
Raz, zanim dzień spłoszy srebrnego ptaka nocy, rozkoły.
Ola Januszewska to jest w ogóle. I ma piosenkę, która ma totalnie taki potencjał do zrobienia absolutnie wszystkiego w tej piosence. Tam jest miejsce, żeby naprawdę i przypierdolić, i zrobić jakieś piękne riffy, i falsety. I totalnie w tym utworze można pokazać taki wachlarz możliwości. I to jest bardzo kawałek, który bardzo mi się podoba w oryginale, ale jak na razie ona, nie wiem dlaczego wykorzystuje takie, stara się zrobić jakiś falset, który po prostu nie brzmi, bo gdzieś tam w ogóle puszczają, puszczają fałdy czy coś i się robi bezdźwięczny taki głos i to, no kurwa, nie jest to fajne.
Znaczy inaczej, czasami można falset zrobić, który jest bezdźwięczny, że tak powiedzmy, który brzmi fajny, ale przede wszystkim go się robi na końcówkach. To znaczy robimy falset normalny, czyli robimy i zakończamy już bezdźwięcznie i to jest tylko końcówka.
Tak.
Jeśli zrobimy cały taki falset, to po co go w ogóle robić, jak go i tak nie słychać?
Jako, jako zakończenie frazy to się zgodzę, to tak, ale no nie w, nie w tych miejscach, co ona zrobiła i nie w ten sposób, co ona zrobiła. Widać, że ona ma, ma jakieś na pewno umiejętności wokalne i to słychać było po pierwszym już dźwięku, ale na razie nie, nie podoba mi się to.
I co ja jeszcze chciałam powiedzieć?
Ja lubię, jak się ludzie wczuwają w muzykę, aczkolwiek bardzo mnie, może nie, że denerwuje, a raczej po prostu śmieszy. Wywołuje to we mnie takie śmiejące emocje, wiecie, jakąś radość, śmiech i w ogóle w momencie, w którym ludzie y, za bardzo wczuwają się w piosenkę. Co innego, jeśli śpiewamy piosenki musicalowe, jeśli robimy to w teatrze. Wtedy rozumiem, bo trzeba, ale y, jeśli jest to występ po prostu muzyczny, żaden musicalowy, mnie osobiście śmieszy, jak ludzie aż tak bardzo ciałem, mimiką twarzy, gestykulacją pokazują, jak bardzo się w tą piosenkę wczuwają i ona to robi bardzo.
Gestykulują po prostu. Jakby przesadnie.
Tak, bardzo przesadnie.
No. Na szczęście jurorzy jej nie widzą, więc to nie mają z tym problemu. My widzimy, więc mówimy, że właśnie ja też nie lubię ogólnie. Ja, dla mnie to wokalista może po prostu śpiewać i kurwa tyle.
Zanim ukradniesz jej ostatni kolor
Y, jej, nie że barwa, tylko jej maniera jest bardzo specyficzna i ja jej na, takiej maniery na przykład bardzo nie lubię, bo ona bardzo zamyka nas. To znaczy ona bardzo, y, nawet jak śpiewa, wystarczy na nią spojrzeć, ona nie otwiera szeroko ust, ona nie pokazuje aparatu mowy, tylko śpiewa bardzo tak zamknięcie i tak zaciąga ten wokal.
Ostatni raz.
Tak. Tak. I, i ja bardzo nie lubię takiej maniery.
Ja też nie przepadam ogólnie. Maniera, kwestia gustu, czy ci się podoba, czy nie, jeżeli wokalista śpiewa z jakąś manierą, ale no mi się też to akurat nie za bardzo podoba.
Zamknij oczy, znikniesz.
Są chłopaki, proszę bardzo, pierwszy fotel.
Zabierz jej, zabierz jej, zabierz jej z ręki nóż. Tak wielką będzie spadać długo.
I jest tutaj też w tym występie straszna powtarzalność. To znaczy śpiewa już trzeci, ale już wam wytłumaczę, o co mi chodzi.
Mm, to się nie zgodzę.
Śpiewa trzeci raz ten dźwięk długi, czyli ona ma. I trzeci raz śpiewa go w ten sam sposób. Wszystko naokoło jest pełne zmienności i przychodzą te, tak, jest ich za dużo i przychodzą te tak naprawdę jedne z najważniejszych dźwięków w tej piosence, gdzie ona może pokazać, co tak naprawdę potrafi i robi wszystkie te trzy dźwięki w ten sam sposób.
Za dużo, tak. Tak, ona po prostu mam wrażenie, że wykonu- dokonuje kiepskich wyborów, bo przede wszystkim
Są wybory dobre i złe i chujowe, no.
po prostu te melizmaty wszystkie, które ona robi, które te, te transakcentacje i tak dalej, one są w większości przypadków niepotrzebne i jeszcze widać, że nieprzećwiczone, że te niektóre riffy są po prostu zrobione tak tu i teraz sobie tak wymyśliłam, ale to nie jest dopracowane w ogóle, nie? Bo tam dużo krzywych dźwięków było, dużo jakichś niepotrzebnych albo przesuniętych w tempie i po prostu to nie jest fajne, tego się dobrze nie słucha.
Tak, jest tego wszystkiego za dużo po prostu. Jest to takie chaotyczne bardzo.
Nie dla ciebie.
No moim zdaniem po prostu yy, niepotrzebnie dużo rzeczy robi. Widać, że ona ma potencjał przeogromny, ale ten występ był zjebany po prostu.
Tak.
On nie był dobry, on był, tego się źle słuchało, tam jakby wszystko, co się działo, było nieskoordynowane zupełnie, niedopracowane. Ona jakby pierwszy raz w życiu to robiła. E, jakby pierwszy raz tą piosenkę śpiewała, jakby ją słyszała gdzieś tam i po prostu zaśpiewała i starała się pokazać od razu wszystko, co ma. I widać, że ona na pewno ma spore umiejętności, ale też totalnie nie ma głowy do aranżowania wokalnie swoich piosenek, czy tam coverów.
Znaczy, powiem tak, jeśli chodzi o ten występ, to jaką my tam ocenę zrobimy, to zrobimy swoją ocenę odnośnie tego występu, ale prawda jest taka, że nie wiem, przynajmniej jako jurorzy, którzy tam siedzą, oni muszą brać osobno to, jaki ten występ był całościowo, a osobno to, co ona w tym występie pokazała. Bo te niektóre rzeczy, które ona pokazała, one były bardzo fajne i słychać, że ona ma naprawdę przeogromny potencjał. Ale biorąc całościowo ten występ, on był po prostu zjebany.
No kiepski był, po prostu był kiepski. I mimo całego potencjału, jaki ma, ta typiara w sobie, ja daję ocenę trzy tym razem.
To samo miałam w głowie i tą samą ocenę daję.
Na szczęście dla niej jej zdanie, nasze zdanie się tutaj nie liczy zupełnie, a tam się ktoś poobracał.
Tak. Wiecie co, wydaje mi się, że też ona, może robiąc tę piosenkę jakoś aranżacyjnie, pomyślała sobie, że kurde, idę do programu, ja muszę pokazać to, co potrafię, żeby oni mnie do niego wzięli, więc pokażę wszystko. I po prostu w tak krótkiej piosence, która tam trwała powiedzmy te dwie i pół minuty, ona wyrzuciła wszystko, co miała gdzieś tam za plecami i niepotrzebnie po prostu pokazała tego za dużo. I fajnie, że ona ogrom rzeczy umie, ale niepotrzebnie ten ogrom rzeczy wrzuciła po prostu do jednego utworu.
Dokładnie tak. Dawaj następny.
Trzy.
Mhm.
Było miło, będę silną.
Stanisław Łukoński śpiewa piosenkę Było Miło.
Płyta! Na krótko, na jutro, bo za długo
Fajnie. Fajny sound.
Fajny.
była miną. Ostatnią milutką domy w Rio.
Co mi się podoba ogólnie w tym występie? Ogólnie sam początek mi się bardzo podoba. Stanisław. <laughs> Do tego, jak śpiewał tą zwrotkę, do każdego jednego dźwięku dodawał bardzo dużo powietrza. Ale to nie było przepowietrzone, tylko tego powietrza było idealnie dużo, że tak powiem. I to naprawdę fajnie brzmiało.
Ma fajny głos ten gościu, po prostu fajną barwę.
Tak.
Eee, śpiewa tak dosyć mocno, rockowo, ale to jest takie, dla mnie to jest takie śpiewanie naprawdę w porządku, nie?
Mhm.
Że nie, nie, nie denerwowałoby mnie, jakbym go słuchał. Eee, nic mnie nie kuje tutaj po uszach, ale też nic nie jest takim wow.
Tak.
Drogie wino, nie jadę, nie zdążę. Bo
E, ale tu co teraz było też widać, jak on, e, jak było przybliżenie na niego i to jak słychać, e, też jest zamknięty, jest zaciśnięty, było nie zdążę, nie było, tak, nie było nie, zdo, nie zdążę, szeroko usta, tylko było nie zdążę.
Znaczy, <laughs> no, wiedziałem, że to powiesz. Nie zdążę. Nie zdążę.
Tak, zamknięte, zaciśnięte wszystko.
Maliną,
Fajny.
No fajny.
łapy widok, nie
No poczekaj, dajmy mu jeszcze.
Tak, tak, ale jakby co ja chcę.
szarpie za nogę.
Tak, tak, ja też.
No.
Poproszę o trochę szacunku od
I cały czas tak śpiewa jest. Popro... Nawet to nie umiem. <laughs> Poproszę o drogę szacunku, tak.
No i tak.
Tak.
Ale wydaje mi się, że to jest kwestia jakichś tam jednych, dwóch zajęć z, z nim i to się zmieni i wtedy naprawdę będzie miał jeszcze dużo więcej możliwości niż teraz.
Tak.
duszy. Na co mi ten kwiat? Zgubię go i tak, będzie szkoda go i tak. W ruinach kwiat, znak jest taki jak ja.
Ale mi...
Tak, no troszkę tak, troszkę tak, a myślę, że Kuba nie obracał się do tej pory właśnie z tego powodu, że nie słyszał takiego otwarcia zupełnego i teraz chyba się odwróci, bo tu rękę już nad przyciskiem trzyma.
I te, tam się otworzył. Te... Mhm.
Właśnie, bo nie słyszał tego otwarcia, ale to mówię, to jest kwestia, kurde, jednej lekcji, być może, żeby mu ktoś pokazał kilka rzeczy, jak się rozluźnić, jak się nie spinać, czy jak układać po prostu cały tam aparat mowy, ciało i tak dalej, żeby to bardziej się otworzyło, że może też nie rozśpiewany był, może bardzo zestresowany, nie mam pojęcia, ale myślę, że, że chłopak ma naprawdę dużo potencjału.
Tak.
I ten kwiat, zgubię go i tak, będzie szkoda go i tak.
O, dziewczyny!
W ruinach kwiat, znak.
<laughs> Podobało mi się to, jak e, zmieniał właśnie tą ilość powietrza. W pewnym momencie tego powietrza było naprawdę dużo, a w pewnym momencie tak.
Mhm. A w pewnym momencie robił hold po prostu i, i śpiewał, śpiewał nam bez wydechu w zasadzie, nie?
Bez wydechu, tak.
No.
I to było bardzo fajne.
No, ja też. Ja mu daję sześć i pół. Jak on się nazywa?
Stanisław. A ja mu daję... Niech też będzie sześć i pół.
Mhm.
To był taki występ dla mnie na równi z tym pierwszym, tak.
To był dobry występ, umówmy się, to był dobry występ, tylko mnie też nic tak jakoś nie porwało mega, nie?
Mhm.
Myślę, że, że w przyszłych, w kolejnych etapach może zrobić większą furorę jeszcze.
Janek.
Janek, przepraszam, Janek Słowiński. Co to jest? Sitting on...
Sitting on the Dock of the Bay.
Nie znam tej piosenki.
When the evening comes, watching the ships roll in
Wow, ej, no świetny jest poziom w tym roku.
Do tej pory wam powiem, że ten występ mnie wcale nie porwał. W sensie nawet nie mam co tam skomentować po prostu.
No, tak śpiewa gdzieś w skali w miarę.
Tak.
I, i, i tak, i tak, tak śpiewa, takie różne dźwięki i, i różne słowa i ma taki głos taki bardzo podobny do nikogo, a jednocześnie do każdego.
I tyle. <laughs> Tak.
<laughs> No nie ma na razie nic faktycznie, ale zobaczmy dalej.
Mm, I'm sitting on the dock of the bay. I'm wasting time.
Nie, tak bardzo nie wiem, co powiedzieć o tym występie. Po prostu też piosenka taka była, jaka była. Nie, nie znam oryginału, ale naprawdę nudna, powtarzalna i, i bez fajerwerków żadnych w tej linii wokalnej. Ogólnie no,
Ale on tam miał gitarę, więc nawet jeśli miał cały instrumental zrobiony tam przez resztę muzyków, którzy tam są, jeśli on miał gitarę, to mógł sam nawet sobie dograć, kurde, jakieś dźwięki wyższe, czy nawet po prostu wokalnie, bo tam była opcja, nawet jeśli ta piosenka cała leci nudno, to ja już w głowie mam jakąś wyższą linię melodyczną, czy jakieś zmiany, czy nawet jakieś, kurde, riffy do zrobienia tam i tam się nie podziało nic.
a, widać, że to taki wokalista, który po prostu tak od deski do deski chyba śpiewa jak powinno być i koniec, nie? A to chyba jednak nie o to chodzi do końca w tym programie. Tam trzeba w, chociaż w kilku miejscach albo chociaż w jednym miejscu pokazać się coś więcej niż, niż reszta, nie? No i on nie...
No, odwrócił się tam Kuba, ale...
No nie wiem dlaczego, w sensie, bo ten też na końcu ten riff taki był średni, te, te jego przejście takie jazzowo-falsetowe, jakieś dziwne, po prostu mu nie siadło. To tam raz, że mu głos zaniknął, dwa, że nie był w tych dźwiękach co trzeba, więc to też nie było rewelacyjne. No, no i nic nie pokazał, nic nie pokazał po prostu. Dla mnie takie też trzy i pół może na dziesięć.
No, to tak jak w reszcie występów mieliście tam powiedzmy trzy, cztery jakieś przerwy, żebyśmy wam mogli coś powiedzieć. Tu na samym początku tylko powiedzieliśmy, że na razie nie dzieje się nic.
Mm.
I tak było do końca utworu, jest koniec utworu i my dalej na temat tego występu nie mamy co powiedzieć po prostu.
No tak. Nic nawet nie walczył o to, żeby coś z tym zrobić. Jakby mając już świadomość tego, że masz taką piosenkę, w której nic się nie dzieje, musisz chociaż jeden moment sobie gdzieś tam zrobić taki, że żeby cokolwiek pokazać, a on nie pokazał nic. On po prostu podśpiewywał sobie jak pod prysznicem. No nie było to tragiczne, bo tu nie ma się do czego jako tako przyczepić, ale nie było też nic, co by... Ja, ja po prostu bym go minął. Jakby ktoś mi taką piosenkę śpiewał, to nawet bym nie popatrzył w tamtą stronę.
Tak, dokładnie tak.
No.
To jak to oceniasz?
I tyle.
Na ile?
No ja daję trzy i pół.
Tak?
Tak.
No to ja daję dwa. I to i tak dużo powiedziałam, bo się zastanawiałam, czy nie dać jeden. Naprawdę.
Nie, no ja myślę, że jedynka będzie zarezerwowana dla takich ludzi, którzy po prostu nie potrafią śpiewać. A on nieźle śpiewa, no. no.
Tak, ale wiesz co, ja na przykład porównując wcześniejsze występy, tak, wcześniejsze występy, które tutaj ocenialiśmy, dziewczyna, która dała za dużo od siebie, daliśmy jej trzy i ja go nie mogę do niej porównać, bo ona coś pokazała.
Ile dałeś? Dwa? No tak, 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 to jest też fakt.
A daliśmy jej trzy, dlatego on dla mnie jest, nie, on dla mnie jest na jeden. Ja go nie mam tak naprawdę co o nim powiedzieć, więc u mnie on jest na jeden i tyle.
Mhm. No trochę, trochę faktycznie dobra, to ja dam dwa, żeby było to tak sprawiedliwie, bo na pewno nie umywa się nawet do tej dziewczyny pierwszej, tak?
No. Tak.
No, dokładnie.
Drugiej.
Dobra, drugiej. Dobra, tyle od nas dzisiaj, wy kochani, komentujcie, a co?
Aha, ale jak wyszła nasza punktacja, ładnie powiedz.
A, no, no po drugim odcinku powiem, ale e, ogólnie rzecz biorąc, e, poczekaj, poprawię tylko.
Aha.
Janek miał od ciebie jeden, ode mnie ma dwa.
Tak.
Yy, ode mnie ma dwa. Tak więc ten pojedynek wygrywa Natalia ma dwanaście i pół i Stanisław ma trzynaście, czyli Staś, Stanisław, czyli pan Staś wygrywa jak na razie spośród tej czwórki według nas.
To nie.
On powinien być tym, który przechodzi dalej spośród tej czwórki, jeżeli by miał.
Tak. Ale zobaczymy jeszcze przy kolejnym odcinku, jaki będzie z tymi odcinkami, bo może jakaś tam perełka się gdzieś ukryła i wystrzeli nam na dziesięć.
No, no, to może być ciężko.
Wątpię, ale, ale może akurat. Tak.
Dobra, pozdrawiamy was, komentujcie, piszcie co tam, jak tam u was i w ogóle, jak samopoczucie napiszcie. O.
I jak wam się podoba przede wszystkim ten format, to znaczy z naszym ocenianiem i wyłanianiem zwycięzców.
Dobra.
Jeśli wam to przypadnie do gustu, to myślę, że na sam koniec przesłuchań w ciemno będziemy mogli zrobić taką ogólną, taki ogólny ranking wszystkich występów, które oceniliśmy.
Ranking taki, no. Okej, dobra. No to tyle od nas. Trzymajcie się. Siemano!
Pa!